Wylatuję dzisiaj ze stolicy Dominikany, Santo Domingo, i lecę bardzo blisko do szalonego Cancun w Meksyku. Wybrałem hotel przy słynnej nadmorskiej Rivierze w Cancun, gdzie Zatoka Meksykańska łączy się z Morzem Karaibskim. Hotel Olejo Playa mogę z pełną odpowiedzialnością polecić. Ma prywatną plażę 10 metrów od hotelu, dwa baseny, kilka jacuzzi, kort tenisowy, oszałamiający widok na wybrzeże oraz rewelacyjną meksykańską i tematyczną kuchnię, którą można sobie zamówić, wylegiwując się na plaży.
Olbrzymie fale, nikt się nie kąpie. To jest zbyt niebezpieczne.
Wieczorem na kolację przy basenie wpadli El Mariachi i grali na żywo swoją lokalną, ale znaną na całym świecie muzykę. Osobiście u mnie zawsze kuchnia meksykańska rywalizowała z włoską i tajską o miano numeru 1. Tutaj jednak przekonałem się, że moim liderem na najbliższe lata jest właśnie Cocina Mexicana. Dajcie znać w komentarzach, jaka kuchnia jest waszym numerem 1. To akurat zawsze będzie dla mnie niezrozumiałe. Podobnie jak w Stanach, także i tutaj w łazienkach ściany toalet montują tak wysoko, że widać nogi sąsiada. Taki urok tego regionu świata. Mimo iż spędzę tutaj tylko kilka dni, to już po pierwszej nocy udzielił mi się ten oryginalny, niespotykany nigdzie indziej na świecie meksykański klimat. Może trochę za wcześnie na rekomendacje, ale biorę całkowitą odpowiedzialność za polecenie tego kraju na wasze urlopowe wojaże.